Siema, jestem PsychoL79 i dzisiaj mam dla was informację, a informacja jest związana bardziej z tymi odcinkami Let's Play Minecraft Wieczna Wojna. Jest taki jeden mały, duży, wielki, ogromny problem, ponieważ już za bardzo, nie za bardzo, tylko bardzo nie mogę nagrywać już tego. Tak samo Lolek też już nie mógł i tak. Dlaczego nie możemy nagrywać? A dlatego, że nie zauważyliśmy, <laughs> zupełnie to było bez sensu, nie zauważyliśmy, że nam się serwer kończy, mapy nie zapisaliśmy i tak, zupełnie zapomnieliśmy o tym, że musimy zapłacić serwer, opłacić go. No i się stało tak, że go nie opłaciliśmy i nam znikło wszystko. I tak, i po prostu mapy nie mamy, nic nie mamy. Jeszcze miałem tam, jest 8 odcinek chyba miałem, ale zgubił mi się gdzieś na komputerze, nie wiem, usunąłem go przez przypadek, nie mam pojęcia. Więc Minecraft Wieczna Wojna się skończyła. Tak, i tak, jeszcze tam miałem w jakimś odcinku wgrać mapę, tą, którą zrobiliśmy z Lolkiem. Naprawdę tak żałuję, tam dalej mieliśmy takie zajebiste budowle. Takie to było wszystko zajebiste. Mieliśmy później ten smok jeszcze tam chyba wam pokazaliśmy, tego smoka. I dalej były, tak, tam dalej był, jeszcze jakbyśmy dalej szli, chyba tego nie było, tam taki wielki pająk takiego zbudowaliśmy zajebistego. To było takie zajebiste i nam się to wszystko usunęło po prostu, nie mamy nic. Po prostu Lolek teraz szkoła, on gdzieś wyjechał, uczyć się po prostu. I teraz i tak za bardzo nie mielibyśmy jak nagrywać i po prostu nie będziemy tego nagrywać. I ja postanowiłem nagrać sam nową serię z Minecrafta. Wiem, że Minecraft jest wciul dużo na tym internecie. Jest go tak dużo, że przesada. No, ale ja po prostu lubię w to grać. Jest to jedna z gier, którą lubię grać. Po prostu no po prostu ją lubię. Tak, jeszcze ma i tak, o czym będzie ta nowa seria? Seria tutaj, jak zaraz wam pokażę, tutaj są przygotowania do tej nowej serii. Nie będę mówił za bardzo, co w niej będzie. Dowiecie się, kiedy będziecie oglądać. Tak, i będę ją nagrywał sam. <laughs> Będzie to bardziej takie komediowa seria.
Coś podobnego do mody na sukces. To już wam bardziej już będziecie wiedzieli, o co chodzi. Będzie podobne jak moda na sukces. <laughs> Po prostu już nie miałem co wymyślić, a to będzie raczej taki odcinek komediowy. Bardziej taka komedia. I tak, Let's Play Minecraft Wieczna Wojna już jej nie będzie. Bardzo mi szkoda tej mapy, po prostu tak się na niej namęczyliśmy. To jest smok po prostu. Ja go po prostu budowałem. Ja teraz wam powiem tak. Lolek budował te wszystkie pułapki, te przejścia, ja budowałem te większe, na przykład ta wieża olbrzymia, smok, ten pająk. Dalej były takie zajebiste budowle, ale po prostu nam się wszystko pojebało i usunęło. Ale to tak. Ale Let's Playa Minecraft Wieczna Wojna już nie ma. Teraz zaczynam sam. Po prostu sam. <laughs> Zobaczycie, z kim będę nagrywał jeszcze. Ale tak, to się okaże w dalszych odcinkach. I tak, i co, jeszcze będę chyba, jak skończę Unmechanicala, zacznę nagrywać Assassina Creed, czy jak to się nazywa. I jeszcze Far Cry, jak mi się udał, ale nie jestem pewien. I tak, i Far Cry będzie raczej Let's Play, a Assassin chyba to będą ulotne chwile, ale nie jestem pewien. Ponieważ teraz wpadłem na właśnie ten pomysł ulotne chwile i nie wiem, jak właśnie mi to wychodzi. Jak chcecie, możecie mi napisać. I tak, są właśnie ulotne chwile już z Counter Strike'a i z czego tam jeszcze Metin 2, Metin, Jezu, po co ja w to gram? Nie wiem po co na tym koncie ledwo co grałem, ledwo nic tam prawie nie wbiłem, ale dobra. Mam te konto, nagrywam na tym koncie. Coś mi się tam udało nagrać. No i jeszcze będę z Team Fortressa na pewno nagrywał ulotne chwile, bo to jest bardzo fajna gra, nie szkoda. No ale dobra, więc skończymy już. Zapraszam do oglądania kolejnej serii z Minecrafta i żegnamy się z Let's Play Minecraft Wieczna Wojna. Cześć!
Puść najlepszy rap z dzielnicy. Beat, który niszczy, rym, który krzyczy. Rap na ulicy, rap na ulicy. Styl, który wszystkim wam mordy zamyka. Rap na ulicach, znajdź zawodnika z opinią Dejo, El Dominio, skurwioną miną. Spustoszenie czynią ich skurwysynom.
D.I.S. Synu, tym stylem rymu rozjebać skurwysynu. D.I.S. Jebać mi Boże.